Czym jest szczęście? Ostatnio ktoś zadał mi pytanie, słuchajcie, na Facebooku. Michał, czy jesteś szczęśliwy? No to przemyślałem to chwilę, ale w moim umyśle umysły, umysły przebudzone czy posługujące się inną inteligencją niż taka zwykła, prosta ludzka logika, yy, od razu widzą sprzeczność w niektórych pytaniach, że jak to ja jestem szczęśliwy? Tak samo szczęście, słuchaj, może error już jest w pytaniu, czy ty jesteś szczęśliwy, tak? Po pierwsze, ty po prostu jesteś. A w niektórych momentach jesteś szczęśliwy, jesteś zadowolony, jesteś spełniony, jesteś niezadowolony, jesteś nieszczęśliwy. To są momenty, a zobacz, ty zawsze w nich jesteś. Jestestwo, czyli trzon. Czy ja bym powiedział, słuchajcie, że jest error generalny w pytaniu już, w większości pytań, które ja zadawałem sobie całe życie, które y, ty zadajesz mi, czy innym ludziom, czy jakimś mistrzom, czy oświeconym y, ludziom na, na szkoleniach, na tak zwanych satsangach, czyli specjalnych kursach szkoleniowych tych właśnie oświeconych, przebudzonych ludzi. Zbiera się grupa i zadają właśnie py- pytania tego typu, co znaczy oświecenie, co znaczy szczęście i tak dalej. A ja mówię, po latach doszedłem do tego, że w dużej części, nie we wszystkich, ale w połowie tych pytań już jest error na wstępie sam w pytaniu. Bo ty nie jesteś szczęśliwy, ty jesteś. Ja jestem, po prostu większą część czasu ktoś mi zadał pytanie, czy ja jestem szczęśliwy? No myślę sobie, no jestem czasami szczęśliwy, tak? Mówię, na pewno jestem bardziej szczęśliwy niż kiedyś, bo kiedyś yy, dominowało jakieś momenty szczęścia, zadowolenia, a generalnie niezadowolenie, bo jak ego dominuje w twoim życiu, to zawsze będzie za mało pieniędzy, samochód będzie zawsze za stary, partnerka będzie zbyt mało piękna, albo, albo coś tam, albo lewo, albo prawo, albo biznes za słabo się będzie kręcił. Zawsze będzie jakieś niezadowolenie. Albo będziesz za młody, jak masz trzynaście lat, czujesz, że jesteś za młody, jak masz czterdzieści pięć lat, czujesz, że jesteś za stary. Zauważyłeś życie w ego? Tak wygląda, także tego szczęścia tam jest mniej. Jak jesteś przebudzony, oświecony, to szczęścia jest więcej. Ale pytanie, czy jesteś szczęśliwy, czym jest szczęście, już zawiera, że tak powiem, nagromadzone dogmaty z umysłu, z logiki takiej człowieczej i z tym, co nas oddziela od tego szczęścia. Ja mówię, większą część czasu po prostu jestem. A to, czy jestem szczęśliwy, czy nieszczęśliwy, to na tym właśnie pracuję, to właśnie kreuję. Po pierwsze, szczęście to nie jest coś, że po prostu yy, coś zrobiłeś, czy dali ci z zewnątrz, czy się zakochałeś, tak jak większość ludzi myśli, że to nam daje szczęście, tylko Szczęście się też kreuje, czyli większą część mojego szczęścia dzisiejszego to jest samo kreowanie tego szczęścia, czyli ja, ja nie siedzę i agresywnie czekam, o, może ktoś mi przeleje pieniądze, będę szczęśliwy, może ktoś mi przycho-, przy-, przyjdzie, da miłość albo uśmiechnie się, będę szczęśliwy. Tylko ja wychodzę, uśmiecham się do kasjera w sklepie, opowiadam mu jakąś historię, widzę, jak jego serce się otwiera, on się uśmiecha, opowiada o tym, jak zaraz kończy pracę albo zaraz zwali się to na ludzi, bo właśnie koło Lidla kończą zmianę o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt i tuż przed zamknięciem wpadają do niego i śmiejemy się z tego i, i to kreuje moje szczęście, to kreuje moje otwarte serce. I tak robię w biznesie, i tak robię, jak spotykam się na biznesowych yy, rozmowach. Jak widzicie, dzisiaj jestem jakoś poważnie w koszuli ubrany i tak dalej, jadę do miasta, ale mam chwilę jeszcze czasu. Także pomyślałem, że przed poważnymi rozmowami nagram poważny, ale mniej poważny filmik. Pogoda, zobaczcie, w Polsce taka, odkąd przyjechałem w tym roku do Polski, cały czas jest taka pogoda, także tym bardziej powinniśmy rozmawiać, jak to szczęście kreować, tą energię. Rano budzę się, oglądałem filmik człowieka, który porusza się na wózku i taki jest reportaż, jak on jedzie z Nowego Jorku, z Manhattanu na Brooklyn, chce się dostać, kupić bagla, czyli ponczusia chce kupić sobie i że mu to zajmuje, słuchajcie, cztery czy pięć godzin, bo on na tym wózku musi do Subwaya się dostać, do metra, po schodach, windach i tak dalej. I wtedy myśli sobie, jakiego my mamy farta, większość z nas, słuchaj, jak masz cztery kończyny, masz nogi, masz, masz serce, masz umysł, którego możesz używać, tak? To jest, słuchaj, szczęście i to jest samo kreowanie. Także te wszystkie pytania, które mamy do kreatora, które mamy do siebie nawzajem, które mamy do uniwersum gdzieś, tak? Które mamy do ducha rzekomo, ja mówię, zmieniajmy też te pytania i spróbujmy zauważyć, jaka jest prawda, jakie są errory też w tych pytaniach, tak? Że ty większą część czasu jesteś, czasami jesteś nieszczęśliwy, czasami szczęśliwy i tak samo w ludziach przebudzonych, oświeconych, słuchaj, oni niczym, niczym się nie różnimy. Tylko po prostu odrzucając dużą część niezadowolenia jakichś self stworzonych włas-, właśnie wła-, przez własne ja stworzonych yy, problemów, że czegoś tam mam za mało, czegoś mam za dużo, tu gadam z jakimiś ludźmi, którzy mnie denerwują, tam mieszkam w miejscu, gdzie mi się nie podoba. Zmień rzeczy, które cię denerwują i nie narzekaj odnośnie tych, których i tak nie możemy zmienić, że ktoś jest mądrzejszy, że ktoś cię irytuje, albo że szef jest w pracy taki czy inny, tak? Dostosuj się, a resztę, którą możesz, zmieniaj. To jest szczęście, to jest samo e, kreacja. Ludzie oświeceni, przebudzeni korzystają z tych, słuchaj, prostych zasad. Rzeczy, które możesz zmienić, zmień. Rzeczy, których nie możesz zmienić, uśmiechnij się i zostaw je w spokoju, tak? I po prostu żyj szczęśliwie w teraźniejszej chwili. I wtedy ktoś mnie pyta, Michał, czy jesteś szczęśliwy? Ja mówię, no, Na szczęście patrzę tak jak i dekadę temu. No, nastąpiło jakieś przebudzenie, dążę regularnie do oświecenia. Tego oświecenia jest coraz więcej, jestem coraz bliżej z roku na rok, z miesiąca na miesiąc. Ale stosunek do szczęścia, słuchaj, do jakiegoś świętego grala, może to wszystko jest iluzja, może to jest bajka, może to jest opowieść, słuchaj, o Bogu, tak jak o Bogu, że Bóg mieszka tam, że jest gdzieś tam i że jest y, grzech, wina i jakieś niebo i gdzieś tam zmierzasz, a to wszystko dzieje się w nas tu i teraz. To piekło i niebo, to szczęście i nieszczęście, to twoje jestestwo i, i niebyt. Jak czasami chciałbyś się wtrącić gdzieś w niebyt, to pewnie też jest taka opcja, ale jednak wolisz być, tak? Także możemy być, możemy kreować to szczęście. Także logiczne przyczyny tych pytań badajmy. Badajmy również odpowiedzi odnośnie szczęścia. Jednocześnie ja odpowiadam na pytanie od razu, czy jestem szczęśliwy, to mówię tak, na pewno dużo bardziej niż dekadę temu. Ale to nie jest takie szczęście, jak sobie wyobrażałem, że będę szczęśliwy każdej minuty, każdego dnia i tak dalej. Też mam słabsze momenty czasami. I ludzie, oświeceni ludzie siedzący na tych tronach z kwiatami obok, właśnie na, na kursach, gdzie jest cała grupa, yy, wiecie, innych przebudzonych słuchających i, i adeptów szkół, ci mnisi, ci wszyscy najbardziej rozwinięci Jezusowie, yy, Budda i tak dalej. Oni się nigdy nie przyznają do tego, że mają słabsze dni. Zauważyliście? Dlaczego oni mają obawę, czy raczej wybierają nie mówić o negatywnych rzeczach, mimo tego, że dzieją się w nich? Taki jest też stosunek przebudzenia i oświecenia do życia. Yy, Ktoś mógłby realnie powiedzieć, że negujemy nawet wszystkie negatywne rzeczy, czyli odrzucamy jak śmietnik z głowy, nawet jak się dzieje coś, wdepnąłeś coś w jakąś sytuację niekorzystną, to mówisz nie, wszystko jest dobrze, wszystko będzie dobrze i tak mocno ciągniesz to dobro w sobie, aż ta sytuacja się wyprostuje, tak? Dlatego ci oświeceni, bardzo przebudzeni ludzie, nie spotkasz się z tym, żeby mówili o swoim słabszym dniu, o tym, jak się czuli, jak ktoś zmarł i tak dalej, bo nie ma potrzeby mówić nawet o tych negatywnych rzeczy, bo oni tak pracują nad tworzeniem tego szczęścia, że nie ma co opowiadać sobie negatywnych historii, także oni swoich fundamentów trzymają się i realizują bardzo mocno. Także zobacz, szczęście i tworzenie tego szczęścia. Jak ktoś się mnie pyta, czy jestem szczęśliwy, mówię, no pytanie normalne. Też nieraz sobie w życiu zadawałem to pytanie i zawsze jak się siebie pytałem, słuchajcie, to zawsze odpowiedź była, że raczej nie. Bo to jest pytanie z ego i to jest pytanie do ego. Jak będziesz pytał się ego do innej osoby, yy, czy jest mądra, czy jest głupia, czy jest szczęśliwa, czy jest nieszczęśliwa, to zawsze spotkasz się z ego odpowiedzią. Z grymasem albo z uśmiechem, tak, jestem szczęśliwy, albo tak, jestem mądry, albo, albo inne odpowiedzi uzyskasz, ale to zawsze jest ego odpowiedź. A ja odpowiedzi próbuję kreować, przekazać tobie z serca, że myślmy inaczej. Nie tutaj, gdzie brakuje i tak piątej klepki w większości populacji, tak? Jechałem teraz samochodem i słucham, słuchajcie, reklamy. Reklama leci tak.
Jak masz problemy z trawieniem tego, co nawpierniczasz się wieczorem, czyli tych wszystkich tłustych i, i ciężkich rzeczy, których i tak nie powinieneś jeść na wieczór, tak? Jeżeli masz z tym problemy z trawieniem i wzdęciami, to łyknij coś tam, jakieś tabletki albo coś tam ziołowe, co chemicznie miksujemy sobie w fabryce i ci sprzedajemy za kilkanaście złotych i tak prawdopodobnie nie działa, ale zmiksuj sobie to i yy, będzie może lepiej, tak? Będziesz zdrowszym człowiekiem. Słuchajcie, jak sygnał z ciała albo ze świadomości, z podświadomości płynie, że coś jest niekorzystne, to najprościej by było to odstawić na jakiś czas, czyli te ciężkie żarcie, przewartościować życie i albo wrócić do tego ciężkiego żarcia, jak jesteśmy zdrowsi wewnętrznie, albo w ogóle je odstawić, a nie pakować więcej chemii na to, tak? A my, zobacz, po co mówię tą historię. To nie jest przypadek, że o tym opowiadam. Ta historia dotyczy naszego społeczeństwa, naszego życia w różnych krajach, nie tylko w Polsce, wszędzie, gdzie jestem za granicą, ludzie takie mają podejście, tak? Mam ochotę nażreć się na noc czegoś ciężkiego, yy, ale później mnie boli brzuch, czy wszystko mnie boli, czy budzę się zmęczony, to może nałykam się tabletek, może to coś pomoże, zmieni, tak? No słuchaj, to nic nie zmieni, nic nie pomoże, to jest jedno oszustwo wielkie, oszukujemy siebie, oszukujemy ludzi na zewnątrz, tak? Spójrzmy prawdzie tych pytań, gdzie jest to pytanie, gdzie jest to szczęście. Próbuję podsumować to wideo, jak szukać szczęścia w sobie, bo to jest też ważne. Pewnie chciałbyś usłyszeć, ok, to gdzie to szczęście, jak to robimy, co się dzieje, tak? Słuchaj, wystarczy odrzucić połowę tego śmietnika, co mamy w sobie, czytaj cierpienia, niezadowolenia z rzeczy, których nie możemy zmienić, albo chęć zmiany tego, nie wiem, jak urodziłeś się taki fizyczny jak ja, nie wiem, jakiś ciemny blondyn, czy mam brązowe włosy, to nie próbuję ich na rude zmienić naturalnie, albo nie płaczę codziennie, że nie jestem blondynem, albo rudym, albo jakimś szatynem ciemnym, tak? Także zostawmy część rzeczy, których nie możemy zmienić, resztę delikatnie y, możemy snem, możemy marzeniem, możemy tym falą serca, E K G i E E G z mózgu, te myśli odbijają się od kreatora, odbijają się od innych aur, od innych ludzi, od rzeczywistości w Matrixie cały czas, na to wszystko mamy wpływ. Także bardzo dużą ilość rzeczy możemy zmienić. Ja później będę mówił w filmach też takie rzeczy, dlaczego mi włosy pojaśniały. Nie wiem, czy tutaj widać, ale mam takie blond włosy, takie właśnie chciałem mieć i nie chodzę do fryzjera, nie farbuję ich. Takie chciałem mieć i takie mam. Bo podpowiem o tym później, jak podświadomie się programujemy na jakiś sen i jak się później dzieje, tak? I z wagą tak samo możesz zrobić, nie robiąc żadnych konkretnych zabiegów, możesz się tak zaprogramować, że życie cię poprowadzi w takie miejsce, taką dietą, że będziesz miał wagę albo wygląd taki, jak sobie mniej więcej życzysz. Oczywiście bez jakiejś skrajności, ale wszystko jest możliwe, tak? Żeby skreśl to, wróć. Wszystko jest możliwe, tak? Ważysz dwieście kilo, możesz ważyć za rok pięćdziesiąt kilo i to jeszcze z piękną witalnością, skórą i tak dalej. Wszystkim, tak? Wszystko jest możliwe.
Będę o tym tłumaczył poprzez fizykę kwantową, właśnie te aury, energię, jak kreator w tobie manifestuje, jak tworzy i to wszystko jest częścią szczęścia, ale to szczęście to my tworzymy. Najpierw jest ja jestem, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu jestem, czy dziewięćdziesiąt procent czasu, a pozostałe dziesięć procent czasu jestem zadowolony, jestem szczęśliwy. trzy do pięciu procent czasu jestem niezadowolony, nieszczęśliwy, bo moje ego nie nauczyło się jeszcze tak procesować, żebym z każdym, we wszystkim, w każdej sytuacji, nawet jak ktoś mnie obiecał coś i mnie olewa przykładowo, to żebym był zadowolony, mówię, o ten gość ma po prostu rozproszoną energię, albo coś tam nie zadziałało w życiu, tak? Czym się stresować? To jego problem, nie mój. Ja mogę być w harmonii cały czas, tak? I to wtedy, jak połowę śmietnika wyrzucasz, cierpienia i rzeczy, które cię, słuchaj, molestowały jak jakieś stado moskitów czy much, które ma, latają przy tobie, to już możesz siedzieć, nie musisz się odganiać co chwilę od tych moskitów, od tych much. Możesz się delektować i wtedy mówisz, okej, teraz jest neutralnie, to łatwo się przekrzywić w stronę szczęścia, tak? Przechylić się, odchylić się kawałek za linię, tak? Wyjrzeć tutaj przez okno, e, takie piękne, słuchajcie, deszczowe cały czas i, i, i zobaczyć, że to szczęście cały czas, słuchaj, było na linii. Ty jesteś na linii i ty wybierasz w lewo, prawo, jestem nieszczęśliwy albo jestem bardziej zadowolony, jestem bardziej szczęśliwy. To jest samotworzenie, to jest odpowiedzialność. Weź odpowiedzialność, kreację, bądź kreatorem własnego życia, zmień swoje życie, bądź odpowiedzialny, odpowiedzialny, widź, patrz. <laughs> Chciałbym, żebyś widział, że, że to my wszystko tworzymy, że to nie Bóg gdzieś tam na chmurce, że to nie twój sąsiad tworzy twój nastrój, twój humor. Ym, I pytania też tego typu mogą się sypać, czy jesteś zadowolony później. A ty możesz powiedzieć, zadowolenie, zadowolony to jestem jak kupuję samochód, tak? Zadowolony jestem, jakiś tam poziom zadowolenia jest, bo robię w życiu to, co kocham, albo jestem, nie wiem, z mężczyzną, którego kocham, albo z kobietą, która się przy mnie spełnia, albo mam piękny ogród, piękne dzieci, albo czuję się w satysfakcji i mam tam jakieś zadowolenie, ale przecież cały czas nie będę siedział z takim uśmiechem, tak, że jestem taki szczęśliwy. Oprócz ekstazy podczas medytacji, głębokich wartości duchowych, o których czasami mówimy, i, i mistrzowie typu Sadhguru, inni oświeceni, bardzo przebudzeni ludzie, którzy siedzą w ekstazie i po prostu z uśmiechem na ustach albo bardzo poważni, a w środku po prostu dzieje się w nich spokój, harmonia, taka ekstatyczna, przechodzą w stan samadhi, czyli połączenia z uniwersum, czyli w ogóle inne stany świadomości, czyli no trochę wykracza to poza takie normalne życie typu o Hanka, biegniemy odebrać dzieci z przedszkola i zapłacimy po drodze rachunki, tak? Ja proponuję, obydwie te rzeczy można połączyć. Jedziesz do przedszkola i zastanawiasz się po drodze, odbierając dzieci, okej, co im dzisiaj przekażę, tak? Albo jaki poziom szczęścia mojego jestem w stanie pożyczyć też komuś, czyli najpierw stworzyć, a później pokazać komuś, pożyczyć, podzielić się nim i podaj dalej, wtedy ćwiczymy.
Tyle o szczęściu, widzicie sporo. Podziel się swoim szczęściem. Napisz w komentarzu pod filmem, czym jest dla ciebie szczęście, albo co tobie daje szczęście. W grupie TheSwitch Rozwój Osobisty czy Duchowy w Praktyce prowadzimy tego typu dyskusje. Ja jestem ciekawy, co wam daje szczęście, oprócz tego, co widzę w moich znajomych, tak? Rodziny, związki, właśnie dzieci, pieniądze, firmy, podróże, wszystko to, co mi daje szczęście, również miłość, tak? Przyjaźń. To jednak są niektóre wartości, są bardziej uniwersalne, inne mniej. Zobaczymy, co wy napiszecie, co tobie przynosi szczęście, czyli gdzie ty postrzegasz szczęście. Nie ma tutaj złych, dobrych odpowiedzi. Niektóre mogą być tam duchowe, a inne po prostu ja lubię, yy, nie wiem, motyką yy, dłubać w, w ogródku, albo jak młotem pneumatycznym kuję czyjś garaż albo swój, yy, podłogę betonową, to wtedy czuję satysfakcję. Byłem w takiej pracy, słuchajcie, i czułem taką satysfakcję na studiach, jak ludziom kuluś, kuliśmy piwnice, zakładaliśmy systemy odwadniające jakieś, yy, gdzie to było, pod Filadelfią. I e, ja czułem satysfakcję spełnionej pracy bardziej niż inne moje zawody, słuchaj, na przestrzeni lat, wiele rzeczy, które robiłem w życiu, przykładowo. Co tobie, co tobie daje szczęście, gdzie masz tą satysfakcję, że czujesz się chwilę szczęśliwy? To jest pytanie do ciebie, do was. Pozdrawiam serdecznie, Wiśniewski Michał, do usłyszenia, trzymaj się, cześć.